Akurat teraz, jak ludzie są wkurzeni, ludzie protestują przeciw drożyźnie, wysokim cenom paliw, wysokim kredytom. Dzisiaj mamy pierwszy przypadek małpiej ospy w Polsce. Media już o tym informują. I co to dla nas oznacza? Niektóre rozporządzenia już są, więc no, po pierwsze można od razu trafić na kwarantannę z samym podejrzeniem zakażenia. Co może wymyślić dalej rząd? Na przykład obligatoryjne, obowiązkowe stosowanie kondomów podczas stosunku. Koniec imprez, koniec jakichś wypadów ze znajomymi, no bo to kusi. Musimy mieć pewnie zasłoniętą twarz, bo to też kusi. Wyjścia na przykład do lasu, no co w lesie można robić? No też można. Więc szykujmy się na absurdy, szykujmy się na mandaty. Ciekawe, czy będzie taka aplikacja, która będzie sprawdzać, że czy ten stosunek robimy w zabezpieczeniu, czy nie, czy będziemy musieli to nagrywać, czy będziemy musieli kupować sobie pas cnoty i sobie z nimi chodzić. Zobaczymy. Wszystko przed nami, głupota rządu nie zna granic, ale ty możesz się temu przeciwstawić i rozliczyć głupią hołotę, która rządzi teraz tym krajem. Możesz oddać głos na Polskę Liberalną, strajk przedsiębiorców i wiedzieć, że już żadne pandemie, żadne głupoty nie powtórzą się.